Kontrowersyjne wyroki i faworyzowanie lewicowych ekstremistów. Czy do Polski wracają sądy polityczne? Zapraszam na program. Filip Adamus, PCh24, to jest program Ordo Iuris w imię zasad. Dziś moim i Państwa gościem pan Bartosz Malewski, pracownik Instytutu Ordo Iuris. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora i wszystkich oglądających nas widzów.
Proszę Państwa, dziś temat bardzo ważny, temat palący. Będziemy rozmawiali o tym, czy wracamy do rzeczywistości sądów politycznych w Polsce. Ostatnio mieliśmy wysyp kontrowersyjnych wyroków dotyczących właśnie działalności, aktywności politycznej, spraw światopoglądowych, które nasuwają nam obawę, że zaczyna się po raz kolejny etap, w którym prawo nie będzie dla wszystkich takie samo i właściwie to osoby o poglądach konserwatywnych, katolicy, będą karani za swoją działalność publiczną, a takie same czyny, a nawet bardziej rażące lewej stronie sceny politycznej będą uchodziły na sucho. To będzie temat naszej dzisiejszej rozmowy, ale zanim do niej jeszcze przejdziemy, zachęcam Państwa do wsparcia powstania filmu Watykan w cieniu tęczowej gwiazdy. To najnowsza produkcja PCh24, nad którą pracujemy. Jej przedpremiera już niebawem, 18 sierpnia. Przypominam Państwu, że wszyscy darczyńcy, którzy wesprą powstanie filmu, uzyskają do niego darmowy dostęp. A my przechodzimy do naszej rozmowy. Panie Bartoszu, sprawa Mariki jest, myślę, dobrze znana wszystkim naszym odbiorcom. To przypominam, harcerka, która w czasie parady środowiska LGBT w Poznaniu poszarpała się z jedną z jej uczestniczek o tęczową torbę. Usłyszała absurdalny wyrok 3 lat pozbawienia wolności. Ta sprawa wstrząsnęła opinią publiczną, dużo o niej pisano, dużo o niej mówiono, ale to jest nie jedyny przypadek, kiedy środowisko konserwatywne zdaje się być traktowane na zupełnie innych zasadach przez polskie sądy niż środowiska liberalne, niż środowiska poprawne politycznie. W takim razie stawiam takie otwarte pytanie. Czy pańskim zdaniem wracamy do rzeczywistości sądów politycznych?
Bardzo, bardzo niełatwe pytanie, przyznam szczerze, zwłaszcza dla mnie jako dla aplikanta radcowskiego, żeby w sposób jednoznaczny odpowiedzieć na tak sformułowane pytanie. Niemniej na pewno widzimy to, że ten konflikt społeczny, który ma miejsce w Polsce od lat i który się pogłębia, przenosi się również na grunt sądownictwa. Te spory w naszym społeczeństwie w sposób, powiedziałbym, nawet naturalny przechodzą na grunt sądów, tam są często niejednokrotnie rozstrzygane.
Przykład sprawy pani Mariki, którą pan na początku przywołał, no też to pokazuje. To znaczy my się zajęliśmy tą sprawą już po wyroku, po tym jak się wyrok uprawomocnił. Nie kwestionujemy tego, że czyn, którego Marika się dopuściła, był no po prostu niepotrzebny i troszeczkę no, zepsuł życiorys, można powiedzieć, pani Marice. Natomiast kara, która została zasądzona, to jest 3 lata pozbawienia wolności, 3 lata bezwzględnego więzienia, nawet nie w zawieszeniu, tylko właśnie bezwzględnego więzienia, to jest kara zdecydowanie no, nieproporcjonalna do czynu, którego Marika się dopuściła i to nie jest tylko nasze zdanie jako prawników z Instytutu Ordo Iuris, ale również taką wypowiedź popełnił Rzecznik Praw Obywatelskich czy inne osoby również niezwiązane zupełnie z Instytutem Ordo Iuris. Także tutaj rzeczywiście sąd wydaje się, chyba być może kierował się swoimi jakimiś poglądami, skoro przyjął taką kwalifikację prawną czynu, jak usiłowanie rozboju, a no, naszym zdaniem tutaj nie było do tego przesłanek. Mało tego, w uzasadnieniu sąd rzeczywiście opisywał szeroko poglądy pani Mariki i współsprawcy, poglądy, które no, sąd powinien generalnie oceniać sam czyn, który zdarzył się danego dnia, o danej godzinie, w danym miejscu. Tym powinien sąd się zająć, to powinien sąd przede wszystkim ocenić, natomiast sąd pogłębił analizę właśnie o poglądy oskarżonych wtedy i potraktował te poglądy jako okoliczność obciążającą. Tam była między innymi za przykład podawana działalność w Młodzieży Wszechpolskiej, bo oskarżeni mieli taką epizodyczną działalność w Młodzieży Wszechpolskiej i sąd potraktował, że jest to właśnie okoliczność obciążająca. Tymczasem dobrze wiemy, że Młodzież Wszechpolska jest organizacją pozarządową, która jest zarejestrowana w KRS-ie, działa w sposób legalny, nieprzerwany od lat 90., wcześniej jeszcze w dwudziestoleciu międzywojennym. I nie ma powodów do tego, żeby działalność tej organizacji w jakiś sposób piętnować czy delegalizować.
No właśnie, mówimy tutaj o potraktowaniu poglądów pewnej działalności społeczno-politycznej jako faktu obciążającego. Pytanie, może nie jest to wyrażone wprost, ale czy działalności lewicowej czasem sądy nie zwykły traktować jako pewnej okoliczności łagodzącej? Mam tu na myśli na przykład głośny przypadek sprawy Michała Szutowicza, szeroko znanego pod pseudonimem Margot. Przypomnijmy, że on wraz z kilkoma kolegami dopuścił się ataku na kierowcę ciężarówki jednej z fundacji ProLife. Tam doszło do po prostu pobicia. Nagrania, które widzieliśmy, wskazują na wyraźne użycie przemocy fizycznej. To nie jest szarpanina o torbę, to jest rzeczywiście szarpanie się, to jest rzeczywiście wyraźna przemoc i mamy wyrok zdecydowanie łagodniejszy, mamy wyrok więzienia w zawieszeniu.
Karę ograniczenia wolności sąd tam zasądził i prace społeczne w różnym wymiarze, w zależności od oskarżonych. Na ławie oskarżonych zasiadły tylko 3 osoby, natomiast tam rzeczywiście linczu, bo tak to trzeba nazwać, dokonał tłum ludzi. Tam na nagraniach widać 10-20 osób. Częściowo są zamaskowani, dlatego też nie udało się ich zidentyfikować. Natomiast rzeczywiście jest widoczna dysproporcja, jeżeli chodzi o wyroki dla działaczy lewicowych i dla działaczy, powiedzmy, prawicowych. A czyny też są no, niewspółmiernie dalej idące w przypadku działaczy lewicowych. Sytuacja, przypadek, o którym pan mówi, czyli atak na furgonetkę ProLife na ulicy Wilczej w Warszawie. Tam mieliśmy do czynienia ze zniszczeniem mienia, ze zniszczeniem tej furgonetki, pocięcie plandeki nożem, przebicie opon nożem, także mieliśmy użycie niebezpiecznego narzędzia, które w każdym momencie tak naprawdę mogłoby zostać skierowane nie tylko przeciwko mieniu, ale i też przeciwko zdrowiu czy życiu tych dwóch osób, dwóch wolontariuszy Fundacji Pro Prawo do Życia, którzy tą furgonetką się poruszali. Jeden z tych wolontariuszy został przewrócony na ziemię przez uczestniczących w zgromadzeniu w tym tłumie ludzi. Tam sytuacja rzeczywiście była no, skrajnie, skrajnie niebezpieczna, ponieważ no, nawet uniemożliwiano odjazd, swobodny odjazd tej furgonetki, no bo przecież przebito opony i zagradzano ulicę. Ale mamy też inny przypadek. Mamy przypadek głośny dziennikarza jednego z mediów zachodnich, który też zaatakował wolontariusza Fundacji Pro Prawo do Życia. Najpierw rzucił w stronę samochodu, zdaje się, butelką. Później agresywnie podszedł, otworzył drzwi, zaczął się szarpać z kierowcą do tego stopnia, że udało mu się go wyciągnąć poza kabinę samochodu. Kilkukrotnie uderzył go drzwiami tego samochodu, po czym odszedł, tak? I sąd tutaj umorzył właśnie ze względu na, umorzył postępowanie ze względu na poglądy sprawcy. Jakby to właśnie poglądy miały uzasadniać przemoc fizyczną i stanowić niejako taki argument dla jej użycia. Także rzeczywiście obserwujemy takie wyroki w polskim sądownictwie, dość niepokojące. Natomiast też część spraw udaje się wygrać, czy doprowadzić do takiego końca, jaki no powinien być ten koniec w sprawach sądowych. To znaczy mam tutaj na myśli przypadek radcy prawnego, który jako wolontariusz Fundacji Pro Prawo do Życia właśnie też poruszał się furgonetką po ulicach Poznania. I nie epatował jednocześnie w żaden sposób tym, że jest radcą prawnym. W zasadzie dla osób postronnych była to informacja no, po prostu nieznana. Natomiast w momencie, kiedy jeden z dziennikarzy Gazety Wyborczej dowiedział się o tym, że ten mężczyzna właśnie, który porusza się furgonetką pro-life po ulicach Poznania, jest jednocześnie radcą prawnym, zawiadomił o tym fakcie rzecznika dyscyplinarnego i rzecznik dyscyplinarny wszczął z tego powodu postępowanie. W pierwszej instancji sprawa zakończyła się tym, że ten radca prawny za to, że porusza się taką furgonetką, to była akurat kampania Stop Pedofilii. I za to, że poruszał się taką furgonetką z określonymi treściami, które wyrażały sprzeciw względem edukacji seksualnej promowanej przez Światową Organizację Zdrowia, to sąd pierwszej instancji skazał radcę prawnego na karę 5000, karę pieniężną w wysokości 5000 złotych na rzecz Okręgowej Izby Radców Prawnych i Również karę, zakaz wykonywania patronatu przez okres 5 lat. Na szczęście radca prawny zgłosił się właśnie do nas już po pierwszym wyroku i na szczęście tutaj udało się doprowadzić do korzystnego wyroku w drugiej instancji i Naczelny Sąd Dyscyplinarny Krajowej Izby Radców Prawnych uniewinnił radcę prawnego od zarzucanego mu czynu naruszenia kodeksu etyki radców prawnych, argumentując właśnie to tym, że nie jest rolą sądu dyscyplinarnego czy izby samorządowej wypowiadać się na temat poglądów danego radcy prawnego i tego, co ma czy nie ma robić poza wykonywaniem zawodu. A aktywność tego rodzaju ze strony tego radcy prawnego nie była w żaden sposób związana z wykonywaniem zawodu radcy prawnego, więc no, mamy do czynienia na różnych frontach w polskich sądach i w tych sądach powszechnych, ale i w tych dyscyplinarnych z próbą wykluczenia pewnych poglądów z możliwości prezentowania w przestrzeni publicznej. I temu trzeba stawiać opór, bo mamy to przećwiczone na Zachodzie. Tam właśnie też pewna rewolucja społeczna, a w ślad za nią również prawna, odbyła się najpierw oczywiście na gruncie sporu społeczno-politycznego, ale później również na gruncie sądów. Więc tutaj bierność, wydaje się, że bierność czy niewystarczająca aktywność w obronie tych wartości, bagatelizowanie zagrożenia doprowadziła Zachód do momentu, w którym teraz się znajduje, do pewnej takiej wytworzenia poprawności politycznej. Dlatego ważne jest to, żeby stawiać aktywnie opór i również na gruncie sporów sądowych występować w obronie tych wszystkich, którzy są z tego powodu w jakiś sposób, no powiedzmy, represjonowani.
Czyli jednym słowem można powiedzieć, że jednak mamy do czynienia z pewną tendencją, z pewnymi wydarzeniami, które przynajmniej sugerują, że również w Polsce sądy zaczynają wpisywać się w pewien aparat poprawności politycznej, która zaczyna przenikać, która zaczyna wykraczać poza tylko sferę kultury i debaty publicznej i przenosić się nawet na grunt prawny. Mówi pan o tym, że trzeba stawiać opór tym tendencjom, trzeba walczyć o, jak rozumiem, sądownictwo niezależne, bezstronne, które w taki sam sposób osądzi czyn osoby o poglądach prawicowych, jak i o innych poglądach. No ale właśnie jak to zrobić? Jakie mamy narzędzia stawiania tego oporu? W jaki sposób możemy się przeciwstawiać upolitycznieniu sądów?
No, sądy z założenia powinny być niezawisłe i niezależne. Natomiast pamiętać jednocześnie trzeba, że każdy sędzia jest też po prostu człowiekiem i każdy sędzia prywatnie na pewno ma jakieś poglądy, pogląd na życie, na świat, jakimiś zasadami w życiu się kieruje. I teraz pytanie, na ile sędzia potrafi odseparować się czy oddzielić się od tych właśnie swoich poglądów i dokonać takiej w pełni obiektywnej oceny danej sytuacji, danego zdarzenia. No, wpływ na to też na pewno ma Unia Europejska, tak, która niesie na sztandarach pewnego rodzaju agendę społeczno-polityczną i no, dobrze wiemy, że wywiera określonego rodzaju naciski, czy to w formie właśnie legislacyjnej, czy to w formie politycznej, ale też i w takiej formie no, kulturowej, tak? To znaczy celem jest zmiana poglądów społeczeństwa, bo jeżeli to się uda, to wszystko inne też się uda, dlatego że wszystko inne, wszelkie rozwiązania prawne są wypadkową tak naprawdę poglądów panujących w społeczeństwie. Pamiętajmy też, że sędziami czy w ogóle prawnikami w sposób naturalny zostają no, coraz to młodsi ludzie. Ja sam jestem reprezentantem jeszcze, wydaje mi się, tego młodego pokolenia, ale poglądy dominujące w młodym pokoleniu też są znacznie bardziej, powiedziałbym, liberalne, tak? To jest fakt po prostu, zwłaszcza w ośrodkach wielkomiejskich. I ci ludzie też zostają nauczycielami, psychologami, prawda, i też sędziami, prokuratorami. Więc też jest to przyczyna, dlaczego obserwujemy przeniesienie tego konfliktu na grunt sądowy. To, co można robić, no to przede wszystkim oczywiście musi środowisko prawnicze, mówię tutaj przede wszystkim o adwokatach, o radcach prawnych, którym bliskie jeszcze są cały czas wartości konserwatywne, No to ta część środowiska prawniczego musi aktywnie występować w obronie tych wszystkich osób, które, tak jak mówiłem, są z jakichś powodów w pewnym sensie represjonowane. W jakiejś mierze zajmuje się tym Instytut Ordo Iuris, ale no dobrze by było, żeby w zasadzie jak najwięcej tutaj prawników na tym polu występowało. To, co również można robić, to wprowadzać jakiegoś rodzaju rozwiązania legislacyjne. Mamy bodajże chyba przykład z Litwy, gdzie możliwość promocji postulatów czy ruchów LGBT jest w jakimś stopniu ograniczona. To też jest w jakimś sensie na pewno do rozważenia. Z tym, że zawsze trzeba pamiętać o tym, że tego rodzaju rozwiązania legislacyjne należy wdrażać w miarę rozsądnie, tak żeby nie dopuścić się później, nie doprowadzić do przełożenia wajchy, że tak to ujmę, w drugą stronę, o co w tych tematach społecznych jest niestety bardzo, bardzo łatwo.
Jeszcze chciałbym, żebyśmy na chwilę wrócili do tego wątku kulturowego, bo zdaje mi się, to taka strona tej dyskusji, na którą trzeba wyraźnie zwracać uwagę. Mówi pan o tym, że coraz ta większa stronniczość sądów, czy ta gotowość do orzekania na podstawie własnych poglądów jest czymś, co wydarzy się naturalnie, jest skutkiem pewnej ewolucji, może bardziej rewolucji w społeczeństwie, promowania wzorców odległych kulturze chrześcijańskiej, klasycznej cywilizacji. Więc może takie pytanie, jak rozumiem, o zmianie, o powrocie do sądownictwa obiektywnego, bezstronnego nie możemy też myśleć bez powrotu do kultury, która ceni obiektywizm, która ceni prawdę i szuka przede wszystkim sprawiedliwości.
Tak, jak najbardziej. To jest, wydaje mi się, najważniejsze w tym wszystkim. Obserwujemy przykładowo też no, takie próby wykluczania w ogóle z debaty publicznej niektórych społeczników czy niektórych polityków, zwłaszcza lewica, takich działań, no, takie działania przeprowadza, próbuje przeprowadzić. I naszą odpowiedzią w tym wypadku, broń Boże, nie może być próba wykluczenia z debaty publicznej ich. Dlatego, że to też pogłębi tylko i wyłącznie spór. Cywilizacja łacińska zawsze cechowała się właśnie tym obiektywizmem, próbą dojścia do prawdy, to, o czym pan mówił, takiego właśnie obiektywnego podejścia do rzeczywistości, obiektywnej oceny rzeczywistości. Więc musimy cały czas w obronie tej cywilizacji występować i spierać się z nimi właśnie co do poglądów na świat, na rzeczywistość, które z nich są racjonalniejsze, które bardziej przystają po prostu do rzeczywistości, które są słuszniejsze, bo są poglądy słuszne i niesłuszne, nie bójmy się tego powiedzieć. Poglądy jak najbardziej można wartościować. Natomiast no, cywilizacja łacińska cechowała się zawsze tym, że można było głosić swoje poglądy w sposób swobodny, nawet jeżeli te poglądy nie były rozsądne po prostu. Więc no tutaj też myślę, że duża rola Kościoła, który w ostatnich latach niestety obserwujemy spadek autorytetu Kościoła, to też trzeba wprost przyznać. To jest moje takie subiektywne zdanie i ocena oczywiście, natomiast ja obserwuję, że wielu, wielu księży dobrych i takich chętnych do działania skupia się na tym, żeby w kościele było wszystkim dobrze, miło i przyjemnie, prawda? Natomiast w efekcie koniec końców ludzie, którzy przyciągnięci w pewnym momencie do kościoła właśnie stworzeniem takiej miłej i dobrej atmosfery, po pewnym czasie niestety oni tą miłą, dobrą atmosferą, tą atrakcyjnością kościoła po prostu się nudzą i z kościoła odchodzą, więc wydaje się, że to też nie jest do końca ta droga, więc Kościół w dużej mierze też musi, mam tutaj na myśli Kościół instytucjonalny, musi przemyśleć, jak rzeczywiście głosić w dzisiejszych czasach, w tych warunkach, w tym sporze społeczno-politycznym, który mamy, jak głosić Ewangelię Jezusa Chrystusa po prostu, tak żeby trafiać na stałe do swoich odbiorców, których próbuje, myślę, ponownie chrystianizować nawet, tak to trzeba chyba nazwać.
Potencjał ewangelizacyjny, misyjność Kościoła to jeden aspekt, ale drugi aspekt bardzo ważny chyba z instytucją Kościoła, który mi się nasunął wraz z pańską odpowiedzią, no to fakt, że właśnie w rzeczywistości sprzed kilku dekad, kiedy Polska była krajem politycznej cenzury i kiedy Polska była krajem politycznych sądów, to właśnie Kościół odegrał olbrzymią rolę w walce z tym systemem. I właśnie stąd takie pytanie, jak Kościół powinien się zachować dzisiaj, kiedy mamy do czynienia z wprowadzeniem nowej kategorii poprawności politycznej, bo zdaje się, że przynajmniej na Zachodzie, być może w Polsce jeszcze czasem się to pojawia, ale też nie w zdecydowany sposób, że dziś Kościół wcale nie występuje w jakiś jednoznaczny, zdecydowany, a już na pewno nie instytucjonalny sposób w obronie ludzi, którzy politycznie głoszą poglądy wynikające z wiary katolickiej. Czy pańskim zdaniem rzeczywiście dziś mamy do czynienia z takim problemem, że jako katolicy aktywni społecznie wcale nie czujemy na sobie takiego wyraźnego wsparcia Kościoła jako instytucji?
Myślę, że niejednokrotnie tak jest, jak pan redaktor powiedział. Mówi się, że w polskim kościele najważniejszym świętym jest święty spokój. Więc ja myślę, że trochę prawdy w tym powiedzeniu jest. Wielu księży, wielu kapłanów po prostu nie chce się angażować w ten spór społeczny, nie chce stawać też często w obronie tych osób świeckich, którzy właśnie przeżywają jakiegoś rodzaju negatywne reperkusje z tego powodu, bo nie chcą, bo sami też będą się narażać na tego rodzaju represje. Komuś się to nie spodoba z wiernych, bo też tak bywa właśnie. Może się to nie spodoba lokalnemu biskupowi, przełożonemu. Także dla wielu księży rzeczywiście łatwiej jest pozostać w cieniu. Natomiast to się odbije czkawką prędzej czy później, dlatego że to też księża będą pierwszymi, których ewentualne represje spotkają. Dzisiaj przykładowo mówi się o zakazie religii w szkołach, to mówi się już od lat, ale o zakazie spowiedzi na przykład dzieci, prawda? To są jakieś postulaty, które mają na celu doprowadzenie do de facto uniemożliwienia wyznawania, swobodnego wyznawania wiary. Więc pytanie, kiedy i w którym momencie pojawi się postulat tego, żeby w jakiś sposób represjonować na przykład księży. No mamy przykłady z historii z innych państw, zakazu na przykład publicznego noszenia habitów, publicznego noszenia strojów duchownych, tak?
Więc to jest, wydaje się, jedna z lżejszych represji, które mogą księży i również świeckich spotkać. No. Z historii mamy też oczywiście przykłady wielu, wielu innych znacznie bardziej drastycznych konsekwencji, których no, dopuszczali się na przykład komuniści. Tak.
I tu postawmy kropkę. Panie Bartoszu, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.
I dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego.